Wyobraź sobie, żyjesz swoim zwykłym życiem, dni mijają bez większych zmian, aż nagle wszystko się zatrzymuje. W ostatnich chwilach swojego życia objawia się przed tobą nadprzyrodzona obecność, niosąca wiadomość, która zmieni nie tylko twoje życie, ale także losy całego kraju. Dokładnie to przydarzyło się Marcji, zwykłej czterdziestoletniej kobiecie, mieszkającej w małym mieście Łomża na północnym wschodzie Polski. Marta nie była gorliwie religijną osobą, ani kimś, kto szukałby boskich znaków, ale tamtej nocy niemożliwe stało się rzeczywistością. Święta Faustyna, jedna z najbardziej czczonych postaci w historii Polski, objawiła się jej z pilnym przesłaniem. Nie była to wizja skierowana do księdza ani zakonnicy, lecz do zwykłej osoby, takiej jak ty i ja. Przekaz z nieba, wiadomość jasna i niepodważalna. To, co Marta usłyszała, nie było czymś zwykłym, to było wezwanie, bezpośrednie ostrzeżenie dla jej narodu. Teraz wyobraź sobie, że to ty jesteś na jej miejscu. Co byś zrobił, gdybyś w swoich najsłabszych chwilach został wybrany do niesienia tak ciężkiego sekretu, wiadomości, która może zmienić losy milionów? Marta zawsze była oddana świętej Faustynie Kowalskiej, ale w ostatnich latach, po niespodziewanej stracie matki, coś w niej pękło. Ból zamienił jej niezachwianą wiarę w niepewność, a wątpliwości zaczęły pożerać jej serce. Zaczęła kwestionować Bożą dobroć, oddalając się od wiary, która wcześniej ją podtrzymywała. W tym wirze niepewności i cierpienia wydarzyło się coś niewytłumaczalnego. Podczas zwykłego popołudnia Marta poczuła tak silne osłabienie, że straciła przytomność w swoim własnym domu. Gdy jej rodzina desperacko próbowała jej pomóc, Marta doświadczyła czegoś nadprzyrodzonego. Odwiedziła ją sama święta Faustyna Kowalska, święta tak kochana przez Polskę, która przyniosła pilne przesłanie. To nie była zwykła wizja, lecz surowe ostrzeżenie o przyszłości kraju, o zbliżających się karach i roli, jaką Polska odegra w czasach wielkich prób. Marta opisała swoje doświadczenie jasno. Znalazłam się w ciemnym, bardzo głębokim miejscu. Uczucie, że jestem w innej rzeczywistości, było tak silne, że nie wiedziałam, czy jestem żywa, czy martwa. Moje ciało wydawało się lekkie, ale strach był przytłaczający. Coś wielkiego miało się wydarzyć, a ja nie mogłam tego zrozumieć. Nagle pojawiło się silne światło, a stopniowo zaczęła wyłaniać się kobieca postać. Miała na sobie habit i od razu wiedziałam, kim jest święta Faustyna Kowalska. Byłam oszołomiona, nie mogłam uwierzyć w to, co widziałam. Zwróciła się do mnie. Marta, powiedziała stanowczym głosem, jakby znała mnie od zawsze.
Przyszłam za zgodą Najświętszej Maryi Panny. Czas się kończy, a ty musisz coś zobaczyć i zrozumieć. Kropka. Moje słowa ugrzęzły w gardle, ale święta kontynuowała, a jej głos odbijał się echem wokół nas. Ludzkość się niszczy. Gniew Boży wkrótce spadnie na świat. To, co ci pokażę, to grzechy, które sprowadzają Bożą karę na ziemię. Kropka. Wszystko wokół nas się zmieniło. Zobaczyłam sceny zniszczenia, miasta w płomieniach, klęski żywiołowe niszczące wszystko na swojej drodze. Chaos panował wszędzie, a ludzie błagali o pomoc, ale nie można było nic zrobić. Święta wyjaśniła, że to tylko pierwsze oznaki ponurej przyszłości. Pycha, chciwość i oddalenie od Boga prowadziły świat do upadku. Marta próbowała odwrócić wzrok, ale to było niemożliwe. Zobaczyła zrujnowane rodziny, dzieci uczone odrzucania wiary i puste kościoły, podczas gdy ludzie gonili jedynie za materialnym bogactwem. Miłosierdzie Boże jest wielkie, powiedziała święta Faustyna, ale czas się kończy. Świat działa tak, jakby Bóg nie istniał, ale ogień Bożej sprawiedliwości już nadchodzi i spali wszystko, co nieczyste. Łzy Marty zaczęły spływać. Rozpacz i ból, które widziała w oczach ludzi, rozrywały ją od środka. Święta Faustyna, kładąc delikatną dłoń na jej ramieniu, mówiła z przerażającą pilnością. Zostałaś tutaj przyprowadzona, aby zrozumieć to, co ma nadejść. Bóg wciąż pragnie uratować wiele dusz, ale nawrócenie musi być natychmiastowe. Nie ma już czasu na zwlekanie. Wtedy wizje zniszczenia zniknęły, a na ich miejsce pojawił się nowy obraz. Marta zobaczyła swoją ojczyznę, Polskę. Teraz zobacz, co czeka naszą ukochaną Polskę, powiedziała święta Faustyna, a jej głos złagodniał, przepełniony smutkiem. Tak jak świat, Polska stanie przed wielkimi próbami, ale nie zostanie całkowicie zniszczona. Marta zobaczyła polskie miasta w ruinach, dotknięte klęskami żywiołowymi, ale również dostrzegła coś niezwykłego, światła świecące wśród chaosu. Z ciekawości zapytała, dlaczego te światła? Święta Faustyna odpowiedziała z nadzieją, to są wierne dusze. Nawet w najciemniejszych czasach Bóg zawsze zachowuje niewielką grupę wiernych. Polska będzie schronieniem w czasie próby. Została wybrana przez Boga, a Maryja, nasza Najświętsza Matka, darzy ją szczególną miłością. Wielu przyjdzie tutaj, szukając schronienia, i to dlatego Polska zawsze się podnosi, zawsze przetrwa. Serce wiary będzie tu bić dalej.
To objawienie nie było tylko ostrzeżeniem dla Marty, ale wezwaniem dla całej Polski i świata. Widziałam ludzi uciekających z innych krajów do Polski, szukających bezpieczeństwa. Polacy, mimo cierpień, trwali mocno w wierze, pomagając sobie nawzajem i modląc się z oddaniem. Kościoły, które wcześniej były puste, znowu zapełniły się ludźmi, klęczącymi i błagającymi o Boże miłosierdzie. Polska ma kluczową rolę w zbawieniu świata, kontynuowała Faustyna. Nasz kraj stanie się schronieniem w dniach ciemności. Ale aby to się stało, naród polski musi pozostać niezachwiany w wierze, będąc przykładem modlitwy, pokuty i miłosierdzia. Spojrzała na mnie z powagą, ale i z miłością do naszej ojczyzny. Marto, zawsze kochałam Polskę całym sercem. Nawet będąc daleko od ziemi, nadal wstawiam się za naszym narodem, ponieważ wiem, że Bóg ma dla nas specjalny plan. Zostałaś wybrana, aby to wszystko zobaczyć i przekazać tę wiadomość światu. Miłosierdzie Boże wciąż jest dostępne, ale czas szybko się kończy. Kiedy wrócisz, musisz opowiedzieć wszystkim o tym, co widziałaś. Musisz ostrzec, że mimo nadchodzących kar istnieje nadzieja. A ta nadzieja jest w Bogu, w Jego miłosierdziu i w roli, jaką Polska odegra w czasach ostatecznych. Z tymi słowami Faustyna zaczęła znikać. Próbowałam ją zatrzymać, ale rozpłynęła się w ciemności, a ostatnie, co usłyszałam, to jej głos: nie bój się. Wróć i zrób to, co musisz. Kiedy ponownie otworzyłam oczy, byłam z powrotem w swoim domu, otoczona przez rodzinę. Lekarzom udało się mnie reanimować. Teraz proszę was, abyście uważnie wysłuchali tego, co mam do powiedzenia. Nie wróciłam z jakąś zwyczajną wiadomością, ale z pilnym ostrzeżeniem od świętej Faustyny o przyszłości Polski i świata. Święta Faustyna pokazała mi przerażające rzeczy. Widziałam świat pogrążony w rozpaczy, ludzi biegających bez celu, z sercami pełnymi strachu. Ale najstraszniejsze było zobaczyć, jak bardzo ludzkość oddaliła się od Boga. Widziałam dumę, chciwość i brak współczucia dominujące nad ludźmi. Rodziny zniszczone przez podziały i brak wiary, kościoły opuszczone, jakby Bóg został zapomniany. Czułam w sercu, że Boża sprawiedliwość jest bliska i że czas na pokutę dobiega końca. Następnie pokazała mi naszą ukochaną Polskę. Widziałam, jak nasz kraj przejdzie przez trudne próby, tak samo jak reszta świata, ale z jedną różnicą.
Pośród całego chaosu, w różnych częściach Polski pojawiały się światła. Kiedy zapytałam, czym one są, Faustyna wyjaśniła, że te światła to wierne dusze. Nawet w najciemniejszych czasach Bóg zawsze zachowuje swoich wiernych, a Polska, jak powiedziała, stanie się schronieniem w czasach próby. Nasza ojczyzna została wybrana przez Boga, a Matka Boża ma do niej szczególną miłość. Wielu ludzi przyjdzie tu, szukając schronienia, pragnąc obecności Boga. To napełniło mnie nadzieją, ale również poczuciem ogromnej odpowiedzialności. Polska ma kluczową rolę w zbawieniu świata, ale aby to się stało, musimy pozostać niezachwiani w wierze. Musimy być przykładem modlitwy, pokuty i miłosierdzia. Święta Faustyna spojrzała na mnie z głęboką miłością do naszej ojczyzny i poczułam, że jej misja jeszcze się nie zakończyła. Nadal wstawia się za nami, nawet będąc w niebie, ponieważ wie, że Bóg ma specjalny plan dla naszej ziemi. Zostałam wybrana, aby przekazać tę wiadomość, aby ostrzec, że czas jest krótki i musimy działać teraz. Bóg wciąż pragnie rozlać swoje miłosierdzie na nas. Proszę was, abyście mnie wysłuchali. Nie mogę milczeć po tym, co widziałam i usłyszałam. Nie traćcie nadziei, bo ona istnieje. Nadzieja jest w Bogu, w Jego nieskończonym miłosierdziu i w roli, jaką Polska odegra w czasach ostatecznych. Teraz zapraszam wszystkich do modlitwy ze mną, prosząc o wstawiennictwo świętej Faustyny, abyśmy zostali umocnieni w wierze i przygotowani na to, co nadejdzie. Święta Faustyno, posłanko Bożego Miłosierdzia, przyjdź nam z pomocą w tych czasach ciemności, wstawiaj się za nami i za naszą ukochaną Polską, abyśmy mogli pozostać silni w wierze, nawet w obliczu największych prób. Naucz nas żyć w modlitwie i pokucie, szukać Bożego Miłosierdzia, póki jeszcze mamy czas. Niech nasza ziemia stanie się schronieniem dla wiernych w dniach próby, które nadchodzą. Święta Faustyno, módl się za nami, abyśmy znaleźli schronienie w miłosiernym sercu Jezusa i nigdy nie zboczyli z drogi wiary.
Amen.
Jest niezwykle ważne, abyście wszyscy umocnili się, oglądając wideo, które pojawia się na waszym ekranie, oraz zapisali się do tego kanału. Wasze wsparcie jest kluczowe, abyśmy mogli zbudować społeczność wiernych, zjednoczonych w dążeniu do zbawienia. Do zobaczenia!